Na pomysł zbudowania szkoły w Minecrafcie na dzień otwarty wpadłam ja, zainspirowana uczniami z Ameryki, którzy zbudowali swoją własną szkołę w Minecrafcie. Same początki tego projektu pamiętam w taki sposób, że na pewno musieliśmy to promować wśród uczniów naszej szkoły.
Jak ty zapamiętałeś ten projekt?
No wiesz co, dla mnie niesamowite nadal jest to, że w ogóle udało nam się zrealizować ten projekt i że udało się zachęcić aż tyle osób. Pamiętam też, jakim wyzwaniem była techniczna organizacja całego tego projektu, za co ja byłem odpowiedzialny. Założenie serwera, na którym e, można było budować wszyscy razem. Na początku te dwadzieścia osób, które zajmowało się projektem, a potem setki kan- przyszłych kandydatów do Batorego.
Tak, jeszcze zważywszy na to, że wtedy była pandemia, więc jakby nie mogliśmy się fizycznie spotkać w szkole. I to było moim zdaniem naprawdę niesamowite, że mimo tej fizycznej bariery mogliśmy i tak się komunikować i pokazać, jak wygląda Batory.
Z nauczycielami komunikowaliśmy się przez Teamsy. Na przykład od pana wicedyrektora otrzymaliśmy plan Batorego, który został wykorzystany do stworzenia budynku w Minecrafcie w odpowiedniej skali.
No ja właśnie pamiętam, jak też siedziałem najpierw z tymi planami, z linijką i mierzyłem te różne odległości.
Jeszcze jak korzystaliśmy z aplikacji do mapowania i jakichś satelitarnych zdjęć, aby wyliczyć poszczególne odległości między budynkami.
Tak, tak, to też. Jak te właściwie odległości w rzeczywistości mają się do tych w Minecrafcie.
W projekcie tym młodzież wykazała się samodzielnością, kreatywnością oraz pokazała nam możliwości wykorzystania nowych technologii. Dla mnie było to nowe doświadczenie, kiedy młodzież pokazała mi naszą szkołę, którą znam od lat, jej korytarze, sale lekcyjne i aule w nowej rzeczywistości wirtualnej. Było to coś niesamowitego.
Jestem pewna, że umiejętności i doświadczenia, które zdobyliśmy podczas tego projektu, przydadzą nam się w naszej karierze i po prostu w dalszych etapach naszego życia.